Masz czasami takie wrażenie, że brew opada, a oko robi się takie ciężkie? Pokażę Ci teraz świetną technikę, o której mało osób mówi, a efekt zobaczysz od razu. Jedną ręką podciągamy brew do góry dosyć mocno, drugą ręką palcem środkowym i wskazującym kładziemy na wewnętrznej części brwi. Lekko naciskamy, opuszczamy delikatnie głowę w dół i robimy piętnaście dwadzieścia takich drobnych, punktowych rozcierań. Następnie przesuwamy palce dalej na środek brwi. Znowu przyklejamy palce, głowa troszeczkę w dół i wykonujemy piętnaście takich mikro przecierań. Pamiętaj, że te ruchy nie są mocne, one są delikatne, ale za każdym razem świadomie wchodzimy coraz głębiej w tę tkankę. Na koniec rozluźniamy tkanki, ustawiamy brew w nowej pozycji, żeby utrwalić efekt tego ćwiczenia. Spróbuj, a natychmiast poczujesz, jak brew się unosi, oko się otwiera i napisz w komentarzu, czy czujesz, a może nawet widzisz różnicę.